Powiem wam przykład z dawnej Jugosławii. I oni powiedzieli tak: uważajcie na polityków, jak oni nam pięknie obiecywali, jak mówili, jak to dobrze będzie, jak napędzali emocje, jak się podzielimy, jak to dobrze będzie. Potem często zniknęli z dolarami albo ze złotem z banków. Potem <clears throat> okazało się, że wcale tak dobrze nie jest, ale już się nie dało tego cofnąć. Dzisiaj też musimy o tym pamiętać, że owszem, polityka jest ważna. Jesteśmy przecież jako Kościół też w nią zaangażowani. Pokazujemy, jak się w niej połapać, bo to wcale nie jest łatwe, bo politycy kłamią, mają do dyspozycji sztuczną inteligencję, mają fermy trolli, mają <clears throat> różnych oszustów, speców od PR-u. Nie? I taki człowiek jest tylko marionetką często w ich różnych takich grach emocjonalnych, a później, no sorry, nie udało się. Wychodzi taki Bodnar i mówi, no w sumie jakiś taki sąd wyszedł i liczy te głosy, ale to nielegalne. Ja nie wiem, co zrobić, panie. Nie? Prokurator generalny, no robi se jaja z nas wszystkich.